Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię na przekaz taki krótki w temacie, co trzeba zmienić albo co masz uwolnić, no żeby przyszło nowe do Twojego życia, nowe możliwości, nowe okoliczności, albo otworzyło się to, co teraz jest zamknięte. I zanim zacznę, to takie dwie krótkie informacje. Pierwsza do piątku, do 3 października. Kursy i warsztaty z mojej strony macie wszystkie w obniżonej cenie. W opisie filmiku jest oczywiście link do mojej strony. A do niedzieli, czyli do 5, kupując pakiet rozwojowy, do pakietu rozwojowego wchodzi 5 indywidualnych sesji ustawień systemowych online. Dostajesz do wyboru jeden z dwóch warsztatów gratis. No to jest oferta do niedzieli i to też masz w opisie tego filmiku, jakie to są warsztaty i cena. No to zaczynam. Tak jak zawsze, trzy opcje do wyboru. Wybierz sobie ta, która Cię przyciąga. Tu mamy jedyneczkę, dwójeczkę i trójeczkę. I odkładam 3, 2 i jedyneczko. Jedyneczko, co Ty masz tutaj w przekazie? Ja tutaj mam dosyć dużo kart już wyciągniętych, więc ja najpierw sobie je porozkładam i zaraz będę wiedziała, o co tutaj chodzi. To jest tak, zobaczcie, że tutaj na tych dwóch kartach są motylki. I to, co teraz powinnaś wiedzieć, jedyneczko, tak naprawdę, to żebyś się zatrzymała. Zaraz do tych kart wrócę, bo ta mi karta mocno tutaj się wypycha jako pierwsza. To jest odpowiednik tarotowej wieży. Tutaj masz jeszcze przekaz właśnie tego zatrzymania w swojej takiej podróży, w swojej ścieżce życiowej. Zobacz, że ta osoba jest poturbowana. I u Ciebie to jest czas, żeby leczyć siebie, leczyć swoje rany, leczyć schematy, transformować. Czyli Ty jesteś wzywana, w ogóle wzywana jedyneczko, do bardzo dużej transformacji. I te motyle też o tym świadczą. Motyl to jest przeobrażenie, symbol przeobrażenia, transformacji. Wyjść ze starych schematów. Ja tu czuję, że być może część z Was już jest w takim procesie i Wy macie go kontynuować i być może w jeszcze głębszy i większy proces wejść. Jeżeli nie jesteście, to pora zacząć. A jeżeli macie ochotę ze mną popracować, no to zapraszam do kontaktu.
Żeby się zapisać na indywidualne sesje ustawień systemowych. I wrócę teraz do tych dwóch tutaj kart. No ta karta też mówi o tym, jako ta pierwsza, którą sobie wybraliście, że wszechświat się z Wami komunikuje i właśnie Wam podpowiada, co zrobić, co uwolnić, albo nie wiem, żebyście się zapisali na jakiś kurs, warsztat. Takie podpowiedzi możecie dostawać. Albo poszli do terapeuty, albo coś innego zrobili dla siebie. U Was jest wymagana naprawdę taka duża transformacja. A druga karta mówi o tym, poczekaj. Poczekaj na efekty, więc tutaj, jeżeli Wy już od pewnego czasu coś robicie, to nie przestawajcie tego robić, czyli cały czas. Róbcie, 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 kopcie jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, a efekty zobaczycie. Bo tutaj jest cierpliwość, jest czekanie i determinacja. Często słyszę, jak ktoś do mnie przychodzi, czy na sesję tarotową, czy właśnie na sesję ustawień, że ktoś jest w rozwoju na przykład, nie wiem, 2 lata i ciągle jest gdzieś tam w miejscu, ciągle krąży w kółko. Tak naprawdę jakieś 2-3 lata w rozwoju, jeżeli są duże rany z dzieciństwa, to jest mało. To jest bardzo mało, tak bym powiedziała. Ale druga sprawa jest taka, że tutaj nie ma takiego dużego zaangażowania, że ktoś sobie zrobi jeden warsztat, jedną medytację i myśli, że to już jest ok, to już jest robota zrobiona. Nie. U Was są naprawdę potrzebne takie mocne, intensywne procesy. A jeżeli jesteś w takim procesie, no to rób to dalej z determinacją, z cierpliwością, a efekty przyjdą i słuchaj tych podpowiedzi. I co dalej mi się pojawia? Maski. No to z jednej strony bądź sobą. Pokaż swoją prawdziwą twarz, ale pierwsze moje skojarzenie to są te maski, które powstają, jak powstają rany w dzieciństwie. Czyli powstaje rana w dzieciństwie i na przykład rana porzucenia, kiedy rodzic nie miał dla ciebie czasu, bo dużo pracował, albo pił, albo gdzieś wyjeżdżał ciągle. I wtedy powstaje maska zależnego. Daję przykład. I te maski w życiu dorosłym bardzo mocno działają. I może o to chodzi, żeby popracować z tymi ranami i maskami. U niektórych. A może tylko jedna działa. Na przykład z rany odrzucenia. To jest chowanie się w swoim świecie. Maska uciekającego. I co dalej nam się pokazuje? Wprowadź harmonię i balans do swojego życia. A żeby to zrobić, no to trzeba zrobić tą robotę wewnętrzną. U niektórych to może być typowo praca z emocjami, z jakimiś lękami, z rodzicami, z ranami. Tu są Bardzo duży szereg może być tego. Więc ja nie mówię, że to tylko rany z dzieciństwa, bo może chodzić o coś innego tutaj, bo ja tu czuję, że wy macie przejść jakiś duży proces, albo już go przechodzicie i trzeba ciągle dalej drążyć ten proces, nie przestawać. Bo idzie do was nowe. Tutaj jest karta typowa, pokazująca, że już ten nowe się zbliża. I jak zrobisz ten duży proces sobie, albo chociaż zaczniesz, to ten nowe przyjdzie. Ale ja tu czuję większość osób, które są już w procesie. I wy być może już sobie powiedzieliście, dobra, na razie stop, albo nie do końca widzicie to, co chcieliście zobaczyć, a wy to zobaczycie, tylko wy nie możecie z tego rezygnować. Dalej tutaj robić, bo ten nowy początek, nowy rozdział waszego życia jest już za chwilę, za moment. Co jeszcze jedyneczka powinna zmienić, uwolnić? Okej. No i teraz tak. Tutaj dwie pierwsze karty bardzo się ze sobą łączą i one właściwie dopowiadają to, co już powiedziałam ja wcześniej z tamtych kart. Naucz się doświadczać życia w pełni. Pozwalaj sobie na to, co przychodzi i wyciągaj z tego wnioski. Bo to, co przychodzi, to jest ten perfekcyjny sztorm, czyli powyjawiają się wyzwania po to, żebyś ty jeszcze bardziej ze sobą pracowała, jeszcze głębiej ze sobą pracowała, po to, żeby zmienić swoje wibracje. To jest typowo karta zmiany wibracji, a żeby zmienić wibracje i osiągać swoje cele, a tu mamy cele też, bo jak się dostrajamy do celu, wibracji tego celu, no to on się sam realizuje. A żeby zmienić te wibracje, no to trzeba zmienić w sobie pewne zapisy. I tych zapisów z dzieciństwa i też z rodu często jest bardzo dużo. Więc u Was jest naprawdę potrzebny bardzo duży proces. Dla niektórych to też podejście do relacji albo ogólnie do związków miłosnych. Jakby te karty też pokazują, że jeżeli faktycznie gdzieś tam Twoim celem jest wejście w związek miłosny albo ogólnie budowanie dobrych relacji, to ma szansę się to spełnić. Ale no właśnie, Ty musisz tutaj przejść większy proces w sobie.
I to taki naprawdę duży. Ja tutaj szczegółów więcej nie będę mówiła, bo to u każdego będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Ale na pewno, jeżeli pytacie właśnie, dlaczego nowe nie przychodzi, dlaczego coś tu się nie realizuje, dlaczego właśnie jakiś cel, który masz na przykład teraz w głowie, się nie realizuje, bo jeszcze jesteś w starych wibracjach, bo jeszcze jesteś w starej wersji siebie. I tutaj naprawdę ty musisz przejść duży proces, nie malutki, duży, intensywny proces, żeby to się zmieniło. I to tyle dla jedyneczki. Dwójeczku, ty w ogóle masz kartę zmian. Ja sobie rozłożę te karty, które już mam dla ciebie. I ta karta mówi o tym, że ty po prostu masz się szykować na zmiany. Na przykład zmiana pracy, zmiany jakieś w relacjach i czasami to może być duży przewrót. Czyli nie wejdziesz w nowe, jak nie zrobisz dużego przewrotu w swoim życiu. I czasami coś trzeba poświęcić, zostawić za sobą. Niektórzy mogą, bo jest karta relacji miłosnej tutaj, więc dla niektórych to jest przekaz dla tych osób, które mają trudne relacje miłosne. Że to może być czas na to, żeby wyjść z tej relacji. Zauważając oczywiście przy okazji, co ta relacja Wam tutaj pokazywała. Nie dla wszystkich jest taki przekaz. Dla części z Was może chodzić o to, żeby spojrzeć inaczej na swojego partnera, partnerkę. A dla osób, które są same, to macie przekaz, że macie tutaj jakieś zaburzone podejście do relacji miłosnych i to trzeba uzdrowić. Być może dużo emocji jest w tej kwestii. I patrzymy dalej. Macie jakieś przeżycia w sobie, być może byliście ranieni, albo świat Wam pokazywał to, co macie w środku, czyli tutaj mogło być dużo trudności na przykład w ostatnim czasie. I następna karta tu podpowiada, żeby wzrastać na tym, powstawać jak Feniks z popiołu, nie zatrzymywać się na tym, co było trudne. Czyli te wydarzenia, które były w Waszym życiu, czy dotyczące jakiejś relacji, czy czegoś innego, one mają Was wypchać do przodu, wzmocnić.
Tutaj dla niektórych to też jest praca z rodem. Czyli jakieś macie tutaj lojalności rodowe, uwikłania rodowe lub coś innego. I to Was też zatrzymuje przy zmianie. Jeżeli Wam nie wychodzi w miłości dwójeczki, to może być też taka właśnie lojalność rodowa, że w rodzie było trudno i Wy tak samo robicie. Ale to też chodzi o to, żeby umieć zobaczyć, że Wasz partner, partnerka Wam coś tak naprawdę pokazuje. I to dostrzec i na tym wzrastać. Okej. Tu dla niektórych może być jakieś wyrównanie. To, że coś się wyrównuje, bo było trudno, bo się wyrównuje. O co chodzi z tym wyrównaniem? Na przykład wy coś wcześniej robiliście trudnego wobec innych osób i to teraz się wyrównuje. Albo w poprzednim wcieleniu. Czyli takie z poprzedniego wcielenia może być wyrównanie, albo ktoś z waszych przodków zrobił coś niefajnego i wy na to patrzycie w polu i to wyrównujecie. Ale to jakby już się tutaj dokańcza te wyrównywanie. Tak naprawdę. I teraz na to trzeba spojrzeć z innej perspektywy, nie przez pryzmat emocji, bo kluczem tu jest medytacja. Uwolnienie przez medytację. Zobaczenie tego. Dlaczego jakaś sytuacja, tu mocno widzę relację, ale nie dla każdego to jest relacja. Dlaczego właśnie jakaś sytuacja, jakaś relacja tyle emocji wprowadziła? I jeżeli to nie zostanie uwolnione, no to wy nie idziecie do tej zmiany. Jak nie wzrastacie na tym, co było trudne, to nie idziecie do zmiany. I co jeszcze dwójeczka powinna wiedzieć? Co jeszcze tutaj dwójeczka powinna wiedzieć, jeżeli chodzi o to, żeby wejść w nowe, co? Zmiana wibracji. Ogólnie to u Was jest przygotowywanie do czegoś większego. Okej. Przygotowywanie do czegoś większego. Dokładnie tak. I pierwsza karta mówi: zmień swoje wibracje. A Wy gdzieś emocjami utknęliście w jakiejś sytuacji, która była dla Was trudna. To była sytuacja albo relacja. I teraz trzeba właśnie na tym wzrastać. Część z Was jest w jakimś zastoju, w jakiejś stagnacji i z tego trzeba wyjść, albo teraz pojawia się jakiś chaos w Waszym życiu, żebyście Wy wyszli do nowego. Czyli może już nie być tej stagnacji, bo pojawia się jakiś chaos, wyrywa Was do nowego i to jest właśnie po to, żebyście Wy wyszli z tamtych emocji.
Ale świadomie na to spojrzeli i zaczęli sobie z tym pracować. Zwłaszcza, że następne karty podpowiadają, że no, ty masz się jakby odrodzić. To jest właśnie tu jest gąsienica, czyli twoje narodziny, przemiana. Tu masz typowo powstanie Feniksa, czyli odrodzenie się z tego, co trudne, bo sytuacje lub relacje pokazują tylko to, co masz jeszcze niepuszczone, nieuzdrowione. Jest lustrem ciebie. I na to trzeba zwrócić uwagę. I tak jak w jedyneczce mówiłam, że tam jest jeszcze dużo procesów do zrobienia, tak w dwójeczce aż tak dużo nie bym powiedziała. Tutaj niektórzy mogą tylko pewne rzeczy troszeczkę dograć. Niektórzy mają więcej, to będzie bardzo indywidualne, ale gdzieś wasze po prostu emocje utknęły. Gdzieś być może jakaś trauma się nie domknęła i na poziomie świadomym możecie nawet tego nie czuć. Dopiero jak zaczniecie z tym pracować, to to poczujecie. I to tyle dla Was. I trójeczki. Obfitość. Ja już wyciągam sobie karty, które mi się tutaj pokazują jeszcze. Ok, dobra. Dla większości tu chodzi o obfitość, bogactwo finansowe. I jeżeli Wam nie powodzi się w tym filarze właśnie finansowym, albo jest w miarę stabilnie, jest ok, ale chcecie więcej, nie umiecie tego przekroczyć, to jest związane to z Waszym rodem. Rodem i rodziną. I co tutaj może być? Mogą być jakieś lojalności rodowe, czyli na przykład mamie czy tacie nie było tak super w finansach i teraz ty z tej lojalności rodowej też nie możesz więcej. Mogą być jakieś przekonania typowo z rodziny, z rodu, ale może być coś takiego. I ten mechanizm występuje bardzo często, że jak przy mamie było trudno i ogólnie w rodzie na przykład było dużo strat dzieci i dużo strat różnych, nie tylko majątków, to obfitość jest u ciebie po prostu stratą, a nie zyskiem. Jeżeli poczułaś, trójeczko, to co powiedziałam teraz, że to faktycznie może być twoje, no to trzeba się tym zająć. I najlepszym narzędziem, przynajmniej które ja znam, to są właśnie ustawienia systemowe. Jeżeli masz ochotę ze mną popracować, to zapraszam na sesję. Ogólnie to nie dotyczy tylko finansów, bo może dotyczyć takiego powodzenia życiowego, obfitości W pozytywach swojego życia. I przyczyna jest ta sama, co mówiłam przy finansach. No i to jest mocno gdzieś tutaj w rodzie, w rodzinie zapisane. I co powinnaś jeszcze wiedzieć, żeby właśnie to pouwolnić. No, jest ogólnie uwolnienie, detoks, czyli oczyszczenie z tego. Czyli na poziomie świadomym trzeba coś tutaj zacząć działać. Czyli samo to nie przejdzie. Co nam się dalej pokazuje? Też to, żeby wyjść ze strefy komfortu, żeby zacząć działać inaczej, żeby zacząć robić inaczej, ruszać po nowe, ale ruszanie po nowe, na przykład, jeżeli ktoś ma obfitość w stratach, to najpierw trzeba to uwolnić, żeby ruszyć do nowej pracy, czy zakładać swoją działalność. Pierwsze, co tu usłyszałam, żeby faktycznie zacząć robić tutaj inaczej, żeby zwrócić na to uwagę, że trzeba tu zrobić porządek. Bo jakby ty już jesteś w drodze, być może już dużo robiłaś w tym temacie finansowym, czy obfitości, czy powodzenia życiowego i ta karta mówi, jesteś w drodze i nie jesteś daleko od celu, ale no właśnie, jeszcze tutaj pewne rzeczy trzeba pouwalniać. I kolejna karta mówi o tym, że ty jesteś właśnie na tym etapie przygotowywania się do tego. Ale trzeba jeszcze włożyć tam swój wysiłek, użyć narzędzi, które masz, albo jeżeli nie masz narzędzi do tego, żeby coś tu pouwalniać, no to poprosić kogoś o pomoc wtedy. Czyli nie samemu to robić, tylko z kimś. Dla niektórych to też jest opracowywanie sobie jakiejś strategii, jakiegoś planu działania. No dobra, patrzymy sobie teraz jeszcze z jednej talii wyroczni. Co trójeczka powinna wiedzieć? Co trójeczka powinna wiedzieć? Trzeba jeszcze tu ponurkować do przodków. Ewidentnie do przodków. I już Wam mówię. Już Wam zaraz pokazuję. Pierwsza karta mówi o tym, że poczucie własnej wartości, pewność siebie jest Twoją magią. Czyli jesteś w stanie tutaj żyć w tej obfitości, w zyskach, nie w stratach, ale na pewno trzeba z tym poczuciem własnej wartości i pewnością siebie popracować. I tu dwie karty pokazują. To są przodkowie. Ty idziesz jakąś ścieżką swoich przodków.
Rodową. I w to trzeba zanurkować, zagłębić się mocniej. Nawet jeżeli już to robiłaś, to jeszcze mocniej, jeszcze uwalniać. Zwłaszcza jeżeli chodzi o temat finansowy. W ustawieniach temat finansowy to jest tak bardzo obszerny temat. Tam nie ma nigdy jednej, dwóch, trzech, czterech, nawet pięciu przyczyn. Jest zawsze więcej przyczyn, dlaczego coś nie wychodzi w finansach. I to też się stopniowo jakby tutaj uwalnia. I jest właśnie medytacja, wyciszanie się. I tu mi się pokazuje, żeby to zrobić z kimś, nie samemu. Czyli korzystać z narzędzi drugiej osoby. Czyli na przykład przez jakieś warsztaty rozwojowe, czy właśnie ustawienia, czy jakieś inne sesje. Ale ty masz to robić z kimś. Wtedy to puści. Samej będzie ci trudno, trójeczko. Albo nawet dla niektórych to może być niemożliwe. I żebyś zobaczyła właśnie, że to, co masz zablokowane w sferze zawodowo-finansowej, bo to też może sfera zawodowa być, to jest głębszy przekaz tam idzie. No właśnie ten rodowy. I ty na tym masz wzrastać. To, że coś się teraz zablokowało albo od pewnego czasu, to jest po to, żebyś ty poszła wyżej, po więcej. A być może teraz jakieś straty przychodzą. Ale to jest tylko po to, żebyś ty wyszła po więcej, żebyś wyszła z tych uwikłań rodowych. Bo nam tu ród się bardzo mocno pokazuje, że to jest przyczyna niepowodzeń zawodowo-finansowych, zwłaszcza finansowych. A jeżeli nie czujesz tego tematu, to być może ta trójeczka nie jest dla Ciebie. I to tyle dla Was. Pozdrawiam serdecznie, pa, pa.